Mamy 10:57 i właśnie zaczynamy kolejny dzień. Hanta, czy poczekacie chwilę, ja sobie doskładam tylko vloga?
No takie przyćpane trochę.
Wygląda, jakby chciał powiedzieć, chcesz pierdol.
No nie, duże.
Ale no popatrz, patrz jaki wzrok, jaki zabójca.
Dzień drugi zmagań. Odrobiliśmy część snu. Seto od nas dzisiaj jedzie po południu, a Hanta się ubrał, bo było mu zimno. Staram się, żeby treści w tej serii vlogów były jak najbardziej przydatne każdemu. Stąd też dobieram je w taki, a nie inny sposób.
No i każdy myśli, ja nie mam pakietów internetowych.
Dzisiaj dzień drugi i rzeczywiście postaram się trochę więcej powiedzieć. Przede wszystkim na temat kolejki po bilety, która ciągnie się za mną do przodu. Współczuję tym ludziom.
Pan dzwoni, pani snapa wrzuca, na pewno.
Ten tak? Tak. O, dziękuję. No, ten to się wyróżnia z tłumu. Hanta, robimy coś takiego, ja będę w jednej nodze, ty w drugiej.
Dobrze.
A Setu będzie po środku. Smacznego, seto. O, tak. Owieczka. O.
Owce mają ogony w sumie? Widać je?
No ma to ma
To nie jest ogon.
Właśnie nie wiem.
taki ogonek, no. Narysuj lepszą!
Przebitki potrzebuję. I sztyki na przebitkę. Dobra. Jeśli mam być szczery, to właśnie ta hala z komputerami najbardziej do mnie przemawia. I CDSG na stanowisku 24-godzinnego maratonu tworzenia gier. Red Bull, lokowanie produktu. O.
No tylko z samego tego wejścia, no bo musieliśmy najpierw
Wow. To jest przebitka. Wololololololololo. Nie mówię, że koniecznie to wrzucę do vloga.
Dobrze.
Teraz wyjdzie na to ziemniak zboczeniec. Zanim się zbije. No bo ja sobie robię takie vlogi, takie wiesz, różne.
Ja nie jestem, wiesz, jaka jestem niefotogeniczna.
Dlatego nagrywamy wideo. Dostałem od Ingi ten oto ziemniaczany kubek.
Jak widać, żabka ma bardzo fajne podejście. Co prawda jest dopiero 18:17, ale planujemy właśnie przejść na bubble tea, czego dowiedziałem się od Hanty, że to jest...
I proszę Państwa, to jest zwykły, że tak powiem, koncentrat, który jest herbaciano podobny i ma...
Zepsuła całą magię tego, jak przedstawiła mi to.
Ale to jest prawda! Jest sobie koncentrat, zalewasz wodę.
Wytnij to! Wytnij to!
Ja bym jej coś powiedział, ale ten kubek nie zobowiązuje.
Ja pierdzielę, jaki zajebisty kubek.
Ale
No, ha, ha, no.
mam ci dać informację, co się robi w McDonaldzie?
Dobra, tniemy to, tniemy.
Chcesz wiedzieć?
19:30 kończymy drugi dzień targów. Znaczy nie, że targów samych kończymy. Teraz, a teraz tak naprawdę...
To już koniec?
Nie, drugi dzień targów, ale w sensie, że kończy się dzień targów,
Idziemy chlać! Co? Tak to koniec.
ale targów tu, a dopiero się dzień zaczyna.
Drugi dzień? Ale co? Ale jak to koniec dzisiaj? To już nie ma nic.
Troluje mnie, niedobra.
Ziemniak! Ziemniak!
<laughs> Porównujemy jedzenie ziemniaka, a to jest jedzenie Hanty. Tak jest. O, dobrze, Hanta. To będę udawać, że jem. Jakie dobre. Ależ to będzie filmowe ujęcie.
Dzień dobry.
Chlebak.
Tu na wprost.
Tu na wprost widzimy starą synagogę żydowską.
Ja widzę, że to kryształ.
Kryształ zasłania synagogę. No i teraz mieści się pływalnia.
Teraz to jest słup. Pływalnia?
Tak, w starej synagodze.
Można pływać?
Można pływać.
Ej, bo teraz mi przychodzi bardzo brzydki żart, bo kiedyś, tylko nie wrzucę tego do vloga, bo kiedyś mówili, że robili z mydło i co tutaj jest w płynie i można popływać?
Tak, płynie, w którym można pływać.
Wam mogłem jedynie pozostawić śmiech. Nie mogłem wam dać całego dowcipu. Został wypikany albo wyciszony. Mega mi się podoba vlogowanie. Ja bym mógł gadać cały czas do aparatu, ale może tak po prostu vlogować, nagrywać to, ale nic z tym nie robić. Jakbym je jeszcze analizował. Tu się pływa? Coś się chorego stało.
To jest od...
Ziemniak, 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 ja pierdzielę. A co ja mam na tapecie?
Ziemniak.
Ziemniak. Nie, powiadomienia. Płotka wybrała, a nie. Ziemniak. Widząc kolejne rozwalone, no.
Mogę cię znowu zepsuć? Dzień dobry, zepsułam wszystko.
Widząc kolejne obskurne, zniszczone kamienice. Nie wydaje mi się, żeby Płotka wybrała pozytywne miejsce do celebrowania dzisiejszej nocy. No ale cóż, starczy jej zaufać i iść w górę tej ulicy. To mi się mega podoba w tym aparacie. Wszystko jest tak ładnie rozmazane. Wszystko ma taką głębię.
Już nie przejdziesz.
Wielkopolskie Centrum... A nie, to jest tylko Centrum Tańca.
Trwania. Przegrany ślub.
Ty mnie teraz filmujesz? Zajebiście. Z tyłu, ziemniak mi do przodu, ja za kierownicę i ziemniak mi tą kostkę, kurwa, przepraszam, ziemniak kostkę włożył, kurwa, na podszybie. Ja tak mówię, człowieku, kurwa, będziemy jechać autostradą, ja potrzebuję widzieć, co się dzieje za mną, więc nie możesz mi tam położyć nic na podszybie. No to wziął kostkę, siadł sobie z przodu, wziął ją na kolana, zasłaniając mi bocznym lusterkiem. Tak, kurwa, człowieku, i my z Steve'em mówimy, weź to, kurwa, wypierdol, bo ci to połamiemy, wypierdol to, nie? Nie, nie, nie. I kurwa, jakimś sposobem zrobił tak i wcisnął tą kostkę między nimi. I kolejne 300 km jechał w ten sposób.
Czuję się troszeczkę jak w sanktuarium, wszyscy śpiewają. W blasku niebieskich świateł, bo różne rzeczy dzieją się w centrum. O 1:30 wracamy do hotelu. Ale to nie oznacza końca wieczoru.
To brzmi jak możliwość zepsucia ci filmu.
Kurde, znowu. Jeszcze patrzcie, jaka jest zadowolona z tego faktu.
Bardzo, proszę państwa, bardzo.
Dobra.
No daj, no daj.
Kto dał afrykańskie dzieci? Tak liczymy punkty. Masz trzymać.
A, że odpowiadamy sobie pytanie, dobra.
Dobra. I to dajemy gdzieś na kubkę, gdzieś indziej.
Przepraszam, profesorze, ale nie mogłem odrobić pracy domowej przez Pacmana tryskającego s***ą w amoku.
Myślałam, że w oku.
Ja też wątpię.
No też wokół.
Panie profesorze, nie mogłem odrobić pracy przez cygańską klątwę. Głos Krystyny Czubówny. A no właśnie, ktoś mógł się naprawdę wciągnąć w jakiś przyrodniczy program. Przez obżeranie się i wymiotowanie. Co? Przez obżeranie się i wymiotowanie. Shit. No, tak jednak się kończy sobota. Ciekawe, ile z tego wyjdzie tak naprawdę. Trochę dziwnie ta wiadomość się ułożyła w takim kształcie. Jeszcze odpiszę i idę spać. Dobranoc. Znaczy, do następnego.